Dzisiaj pora na coś, czego jeszcze nie jedliście. Filet z kurczaka pieczony w sosie pieczarkowo-mlecznym. Autorski przepis, żeby nie zgubić go albo żeby nie przegapić innych przepisów bądź innych ciekawostek, które prezentuję, zasubskrybuj mój kanał. A tymczasem przygotujemy sobie mięsko. Żeby takie przygotować, to potrzebujemy 500 gramów filetu z kurczaka. I po to te narzędzie, żeby jak na 4 części podzielimy, to sobie trochę rozbić te mięso, jeżeli będą za grube kawały. Ale zostawiamy to w takich 4 kawałkach najlepiej, bo to na 4 porcje. Oczywiście takie rozbite mięsko trzeba obsypać solą, pieprzem, do tego użyć jakichś przypraw, na pewno majeranek, kurkuma też się sprawdzi, albo taki zestaw grill, kurczak. Mięsko musimy sobie tak właśnie z każdej strony dobrze wysmarować tutaj tymi wszystkimi przyprawami. I jak widać, to są też tutaj pieczarki. Bo pieczarki będą nam fajnie tutaj zmieniały smak tego mięska. Trzeba je podzielić na ćwiartki i też obsypać solą i przyprawami. Można też użyć trochę kucharka. Fajny zestaw to będzie. I można taki zestaw sobie już schować do lodówki i następnego dnia dokończyć szykowanie, albo jeżeli macie czas, to od razu się tym zająć. Żeby to był sos, <laughs> a nie tylko same pieczarki, to trzeba zagotować mleko. I uwaga, zagotowane mleko zagęszczamy mąką pszenną, albo taka jedna duża łyżka nam wystarczy, albo te 500 ml mleka. Można troszkę tutaj dodać więcej mąki. I właśnie łatwiej jest połączyć składniki, jak te mleko jest ciepłe. Więc najlepiej jest je zagotować, wymieszać z mąką, żeby to nie było aż tak płynne. Nagrzewamy piekarnik do 180 stopni. Tuż przed pieczeniem przelewamy mleko tutaj do naszego mięska, tylko tak może nie na mięso, tylko bardziej tak na dno. I przekładamy ładnie pieczarkami. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i pieczemy tak około 25 minut. Może być do pół godziny, może być 20 minut, zależy właśnie od piekarnika. Trzeba zobaczyć, czy mięsko już doszło, czy ładnie się zarumieniło, upiekło, czy pieczarki już nie są takie twarde. A w międzyczasie zagotowujemy wodę i dodajemy ryż, żeby właśnie mieć do tego <laughs> danie z ryżem. Spodobał Wam się ten przepis? To nic innego Was nie czeka, jak podzielenie się nim z innymi. Udostępniajcie filmik i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić tego bądź innych przepisów. Klaudia Surprise Guzy, dzięki!